Skandal na Downing Street? Kot Larry zaatakował polską delegację. Karol Nawrocki w szoku. Brytyjski aparat fotograficzny z lampą błyskową. Nie uwierzycie, co wydarzyło się podczas oficjalnej wizyty prezydenta Karola Nawrockiego w Londynie. Choć 13 stycznia 2026 roku oczy całej Europy zwrócone były na Downing Street 10, gdzie ważyły się losy polsko-brytyjskiej współpracy obronnej i gospodarczej, show niespodziewanie skradł czworonożny rezydent. Larry, legendarny naczelny łowca myszy, postanowił osobiście sprawdzić czujność polskiej delegacji i zrobił to w sposób, który natychmiast stał się hitem wszystkich serwisów informacyjnych. Gdy prezydent Nawrocki wychodził z budynku po rozmowach z premierem Keirem Starmerem, futrzany dyplomata wybiegł mu prosto pod nogi, niemal doprowadzając do zderzenia z prezydenckim fotografem. Sytuacja była tak dynamiczna, że Mikołaj Bujak, oficjalny fotograf prezydenta, o mało nie zaliczył bliskiego spotkania trzeciego stopnia z Larrym na schodach rezydencji. Karol Nawrocki, zamiast zachować dyplomatyczny dystans, zareagował z ogromnym poczuciem humoru, co wywołało salwy śmiechu wśród zgromadzonych dziennikarzy. Nie będziemy sami na konferencji. Wyszedł z nami kot z Downing Street. Larry? Nie poznaliśmy się tak dobrze, żebym poznał jego imię, ożartował prezydent, przyznając, że 19-letni kot towarzyszył politykom nawet wewnątrz rezydencji podczas najważniejszych negocjacji. To niesamowite, jak jeden mały kot potrafi rozładować napięcie towarzyszące rozmowom o szczycie G20 i miliardowych kontraktach zbrojeniowych. Larry to nie jest zwykły dachowiec, to ikona brytyjskiej polityki, która przeżyła już 6 premierów, od Davida Camerona po Keira Starmera. Choć w kuluarach szeptano o jego pogarszającym się zdrowiu ze względu na sędziwy wiek, 14 stycznia 2026 roku Larry udowodnił, że wciąż jest w doskonałej formie, testując antyczne meble pod kątem trzemki i przeprowadzając inspekcję polskiej delegacji. Co ciekawe, w Wielkiej Brytanii ten kot cieszy się większym poparciem niż niejeden szef rządu, a jego oficjalny profil w mediach społecznościowych śledzi prawie milion osób. Karol Nawrocki po konferencji zdążył już nadrobić zaległości towarzyskie. Na Facebooku prezydenta pojawiło się urocze zdjęcie, na którym głaszcze naczelnego myszołapa, oficjalnie pieczętując ich nową znajomość. Po tym incydencie sieć zalała fala memów, a brytyjskie media okrzyknęły spotkanie Nawrockiego z Larrym najbardziej autentycznym momentem całej wizyty. Polska i Wielka Brytania mogą być strategicznymi partnerami w sektorze bezpieczeństwa, ale to właśnie kot z Downing Street stał się symbolem stabilności w zmieniającym się świecie geopolityki.
To starcie protokołu dyplomatycznego z naturą pokazało ludzką twarz prezydenta i przypomniało wszystkim, że nawet w siedzibie brytyjskiego premiera rządzi tak naprawdę ten, kto ma cztery łapy i ogon. Larry po raz kolejny pokazał, kto tu jest prawdziwym szefem, a polska delegacja z pewnością długo nie zapomni tego futrzanego powitania. A wy co sądzicie o tym niespodziewanym gościu na konferencji prezydenta? Czy waszym zdaniem kot Larry powinien brać udział w oficjalnych negocjacjach, skoro budzi większą sympatię niż politycy? Czy urocze zdjęcie Nawrockiego głaszczącego Larry'ego to waszym zdaniem najlepszy PR-owy ruch tej wizyty w Londynie? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tym incydencie na Downing Street i czy sami chcielibyście poznać najsłynniejszego myszołapa świata. Nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału, by nie przegapić żadnych kuluarowych wpadek i hitów z pierwszej zagranicznej podróży prezydenta w 2026 roku.